Witam wszystkich, tu LavosCore i zapraszam na Zagrajmy w Enclave. Kolejna misja, jaką jest Sanktuarium. Bardzo ciekawa misja. I w poprzedniej misji graliśmy rycerzem, zatem teraz gramy łowczynią, która nie została ruszona chyba od raptem raz, tylko jej używałem. Zobaczmy, jakie ma oporządzenie. Jak widzicie, ma złoto, które zebrały poprzednie postacie. Średni pancerz. Wow, <laughs> fajna soczewka. I chyba nie będzie mnie stać na najlepszy łuk. Oczywiście, że nie. A, stać, okej. Nic nie mówię. Jeszcze sporo. Wow. W poprzedniej sesji w istocie nie zgarnąłem jednej mapy. Nie pamiętam, jaka to była mapa. Czy chodziło o zabijanie jak największej ilości wrogów, czy o mapę, żeby przeżyć jak najdłużej, coś w tym guście. Właśnie nie jestem tego pewien. Czy to był właśnie kolejna taka arena, tylko nieco inaczej wyglądała. Ale właśnie nie zabrałem tej mapy i myślę, że raczej pokażę wam ją potem. Myślę, że ją odszukam, ale pokażę potem. No dobra. Strzały wybuchowe. Czy mam to lepsze strzały? Tak, mamy strzały bombowe. Bombowe strzały, które są bardzo drogie. 5, może być. Snajperskie raczej w tym poziomie się nie przydadzą. Zapalające też chyba średnio. Mamy chyba te lepsze, czyli płomienne. Dobra, jeszcze bombowe. Myślę, że będą miały większy użytek. I sztylecik, krzywy kindle. Tak bardzo się różni. Okej, jeziora północne. W sanktuarium musimy odnaleźć sposób, by wejść do starej konstrukcji znajdującej się w głębi jeziora. Tak, w istocie cały poziom toczy się w głębi jeziora, czyli coś w rodzaju Bioshocka nas czeka. Bioshocka, przepraszam. I to jest nasza łuczniczka w średnim pancerzu. Jest po prostu super kamperką. Chociaż ta soczewka nic nie daje poza efektem wizualnym. Okej. Na początek zgarnijmy dodatkowe złoto za pomocą diamentu czy szmaragdu, nie pamiętam już. Który był... Tutaj. Aha, to jest szafir jednak.
Oj, wyskocz. No, no, no. O, to jest męczące. A właściwie może trzeba po prostu wyskoczyć tutaj. Aha, to jest prostszy sposób. 50 sztuk złota jest nasze. No. A, dobra. Jak chcesz popływać, popływaj. Tak, ten statek wygląda jak rybka. No ale dość rozważań na temat, jak wygląda nasz piękny sterowiec. Postarajmy się dostać do naszego sanktuarium. Tu gdzieś był śpiący ork najemnik. No dobra, załatwmy go honorowo. Honorowo śpiącego. Oj. Bang. Haha. 240 to nawet nie był headshot. Świetnie. Mamy zardzewiały klucz i idziemy do tamtego pomieszczenia. I tak oto przyzywamy windę. Tak, nie batysferę. Inna gra. No dobrze, teraz tylko pozostaje nam udać się do tej dziwacznej konstrukcji, która trąci nieco Bioshockiem. Jednak jak wiadomo, Enclave wyszło wcześniej, czyli można się upierać, że twórcy Bioshocka nieco wzorowali się na tym poziomie. <laughs> Nie sądzę, ale no, można pożartować sobie w taki sposób. Tak, tu widzimy nowych wrogów, jakim są jakieś wodne trytono-jaszczury.
The underworld guides me. Time to die.
Ojej, time to die. FU. FU, no. Nie, nie, co? No, odczep się. O rany boskie. Serio? Spadaj. Ha. Ha, i mam prawie... No, prawie przymieram. Tak, to był Lisz czy Licz. W tej grze nie wiedzieć czemu są one kobietami.
Papa. O, miksturka, od razu lepiej. Tak, ten licz... Nie sądzę, że jest bossem, jednak właśnie będzie nas wkurzać kilkakrotnie, przyzywając te szkielety. Tu mamy wojownika Skara. No chodź. No, jakim... Łapa jej się męczy? O, come on, łuczniczka. Dzięki. No to było chamskie, po prostu było chamskie. <laughs> Łapa jej się zmęczyła i przestała naciągać łuk. Świetnie. Tak, checkpoint i nie sądzę, by aktywowało się teraz, w dobrym miejscu. Nie, na razie tutaj nie będę iść. Na razie pójdę w górę, chociaż raczej to nie ma sensu. Tak, musimy skorzystać z czegoś innego. Na razie po prostu pozwiedzajmy te wyższe tereny. Gdzie ty idziesz? <clears throat> Jestem tutaj. Wow, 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 wow. No, pudło, znowu. I znowu. Mamo. No, jesteś. Wiedziałem, że po prostu ten poziom będzie ciężki, jeśli będę grać łuczniczką, ponieważ tutaj jest dosyć mało otwartych przestrzeni. Tutaj, jak widzicie, jest masa pokoju. No, walka w takich małych pomieszczeniach łucznikiem raczej nie jest dobrym pomysłem. Oczywiście schody się zawalają. Tylko chciałem pokazać. My zaś wskakujemy na to bardzo miło ułożone beczki. O, kolejna miksturka, jak miło. Coś czuję, że będę miał z nich użytek. Kilkakrotny. No, tylko jeden. Liszowi chyba zaczyna brakować many na przyzywanie.